Dziadek, puść tam jakieś kolendy. Brown, miałeś piwa tego nie przynosić. Kto w ogóle wziął tyle melonów tutaj? Chyba weź się przesuńcie. Wy debile. Moje radio! Kryptus!
Gdy nad nami niebo płacze, mokną twoje złote włosy. Piękny list, spotkanie nasze, jak listonosz gdzieś unosi.
O, ktoś jedzie.
Nad górami słońce świeci, srebrny księżyc za górami.
Halo, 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 halo.
Jedno z drugim się
A dzień dobry.
Guten Tag, guten Tag.
A dzień dobry.
przegania, a my
No pan...
Kann I reinkommen?
się
No
Ja, ja.
kochamy.
zapraszałem pana, proszę bardzo.
Żono moja, serce
Zapraszałem pana.
Guten Tag, guten Tag, guten Tag.
moje, nie ma takich jak my dwoje.
Oh, what is that?
Zupa z melonów.
Bo ja kocham oczy twoje
What?
Może pan skosztować, tylko muszę panu załadować.
do szaleństwa, do wieczora, je, żono moja, serce moje, nie ma takich
O, o. O, proszę bardzo, niech pan skosztuje.
O, danke, danke schön.
jak my dwoje. Bo ja kocham oczy twoje do szaleństwa, do wieczora,
O, scheiße, niedobre.
Nie pytaj pan, co robi automat.
je, żono moja.
Nie pytaj pan, co tu robi automat. Moje drzwi! O, ty gnojku jeden. Jak mogłeś moje drzwi zrobić? Co jest? Moja Wigilia! Moja Wigilia! Dziadek! Brown! Brown, wstawaj! Brown! Brown, wstawaj! Brown! Obudź się! Co jest? <laughs> Rozwalił ze sobą! O nie! Jest pan bardzo niegrzeczny! Ała. <laughs> Jest pan bardzo niegrzeczny. Muszę pana zastrzelić.
Ja walczę für Deutschland.
O nie. Nie tolerujemy takiego zachowania na Wigilii. <laughs> Wolę. Ale bambik. O nie. Dzwonię po specjalne siły. Bracie!
Czego chcesz, brat? Jestem w robocie, do Wiesława jechałem.
Człowieku, Wigilia cię ominęła.
A ja mam to w dupie.
Słuchaj, bo Niemiec nam Wigilię zniszczył.
No i bardzo dobrze.
No i twój motor.
No i twoje stanowisko przeciwlotnicze.
No, widzę właśnie. Brat, bo twój motor jest w płomieniach.
A ja mam to w dupie.
A co z twoim złym nastawieniem do niszczenia motorów? Masz nowy?
A co, zgnił to zgnił.
A masz, Niemcu! Ała! Nie będzie Niemiec, pluł nam w twarz.
O, nein.
Nein, nein, to ty se wsadź w dupę.
Guten Tag, guten Tag.
<laughs> Guten Tag. Guten Tag. Guten Tag. Jaki? Jakie Guten Tag? Co pan pierdzieli? Dawaj, Niemcu. Przegracie tą wojnę, haha. Beka z was. Co to było? What the hell? Kto? Co tu się stało? Co tu się stało? To jasnej, ciasnej. O nie, to sprawka Niemca. Co ty robisz? Nie, on bombarduje nasz świat. Aż grzyby widać. Grzyba widzę. Grzybki. Widzę grzybka. Co jest? O nie, mój domek! O nie! Co tu się dzieje? Czemu ty giniesz?
Kurde, muszę. Już.
O, ale co tu się stało? O Jezu, dobrze, że to był tylko sen. Ten Niemiec był pojebany. O, brat do mnie dzwoni. Czego chcesz?
Bracie, chodź na chwilę.
Gdzie?
Do kieszeni.
<laughs> Dobra, idę do twojej kieszeni.
Brat, siema! Brat? Przeskanuj go, mój pimpku. Przeskanuj go. Co jest? Co? Ała! Ała! Ała, mój ryj. Czemu to tak jasno? Co tu się odpierdala? Co tam? Czemu chłop wybuchł? Dobra, idę do Tuska na wakacje. O, siema Tusk. Tusk! Tusk! Co ty robisz? Tusk, co ty robisz? Co ty robisz? Nie, PO atakuje! PO atakuje! Co jest? Atakują! Nie! Ała, dostałem bombą, ała! <laughs> Ała! Nie atakują nas! Tusk atakuje! Tusk atakuje! Tusk atakuje! O, zabił Tuska. <laughs> Dobra, idę się przejechać. Moim czołgiem. Moim Sigma czołgiem. Co jest? <laughs> Brat, znowu!
No
Brat, ja nie chcę do Tuska już.
No to przyjdzie do ciebie Tusk po kolędzie.
Nie! <laughs> Jaki kolędzie?
Kolenda!
O, ty gnoj.
Wypierdalaj! Kolenda! Wypierdalaj!
<laughs> O, brat, siema. Mogę cię zastrzelić?
Nie, bo przyjdą rozstrzeliwatory i dostaniesz wpierdol.
O nie, to cię rozstrzelam.
Ale dałeś wpierdol inflacji. Ale ze mnie dodatek 304. Nie!
<laughs> Uderzył! Haha, smoke rzuciłem, haha. Jestem Terminatorem, rzuciłem smoka. Nie!
Nie, co ty robisz? Nie, ała, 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 ała. Co ty robisz, brat? <laughs> Brat! Zostaw mnie! Co jestem w tym czołgu, zostaw mnie! <laughs> Nie! Ten czołg jest agresywny. <laughs> Zabierz to ode mnie. Zabierz to ode mnie. Znowu PO atakują nas znowu. <laughs> Zjechał go. Rozjechał. Nie atakują nas znowu.
Siema, bracie.
<laughs> Zastrzelił ich.
Siema, o siema, bracie.
Zostaw mój czołg, to jest mój czołg. O, ty gnojku, teraz ja zrobię. Ognia! Nie, brat! Nie! Brat! Brat! Zostaw mnie! Co ty robisz? Brat, przestań!
<laughs>
Smok!
Obywatelski.
Zostaw mnie, zostaw mnie do cholery jasnej, no!
<laughs>
<laughs> Aha, uciekłem z czołgu! Nie, czołg mnie atakuje! Czołg poszedł topić się, czołg się utopił. Czołg.
A, wygrana, zwycięstwo, mam czołg.
<laughs>
Mam czołg, haha, ale z ciebie skurwiel, mam własny czołg, który teraz ci zapierdolę.
O, dzięki za nowy czołg.
O kurde,
Nie, jedzie! Zostaw mnie! A masz! Zostaw mnie! Nie, moje paski! Ała. <laughs> Zniszczyłeś mi paski. Co jest? Nie mogę wstać!
O nie, o nie, o nie, nie, o nie, o nie, o nie, o nie, nie.
Co ty robisz? O nie! Brat znowu oniłuje! Brat znowu oniłuje!
Brat, nie bądź jak kombinator.
Nie kombinator! Nie kombinator, nie kombinator.
To jest mój czołg. Nie, co to jest? Co to było?
Mister Pierdzik.
Jaki kurwa mister Pierdzik? Brat, bo mój czołg nie czołguje. Nie, mój czołg nie czołguje.
Mamy cię w czołgistach. Mam cię w czołgistach, mam cię w czołgistach.
Ja muszę uciekać do... Do... Co to jest?
Jaszczyk.
<laughs> Jaki jaszcz? Ała! Dostałem! O.
Haha, wlecę ci w mieszkanie.
<laughs> Wjechał w mieszkanie! Ale beka. Oj, oj, o, o jaszczyk!
Jaszczyk, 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 karze.
A masz! Nie! Brat! Nie! Ała! <laughs> Jaszczyk! A masz! Dalej masz, pierdol! <laughs> Co to było? No nie, no chyba, że nie powiesz, że to Nurek Ogórek.
Nurek ogórek.
O ja pierdzielę. <laughs> O nie, on tu znowu pije kawę. <laughs> Pije kawę. O nie, wypił kawę. On pije kawę, co jest? On pije kawę. Ała. Przestań bekać!
Nie bekaj na ulicy, bo dostaniesz pierdol.
Nie bekaj na ulicy, bo dostaniesz
Nie, przegłos!
O nie, nie, tak być nie będzie już.
Brat, twoi kuzyni tu latają, twoi kuzyni tu latają. <laughs> Kuzyn! O nie! Zbombardował kuzyna! O nie! Kuzyni! Przestań torturować kuzynów, oni przylecieli na Wigilię. Co ty robisz?
O, kolejny kuzyn przyleciał. O, kolejny kuzyn.
O nie, już nie będę.
<laughs> Bombardował mnie! Atakują nas kuzyni, brat! Atakują nas kuzyni! Przestań trollować! Przestań bekać.
O nie, nie, dobrze będzie, już tu otwiera.
Nie, on znowu otwiera. Przestań otwierać bistro.
Meine Arbeit für Ob du glaubst, dass ich freiwillig bin, dass ich gearbeitet habe, dass ich mich in diesen Jahren für dich eingesetzt habe, dass ich anständig meine Zeit verwendet habe Im Dienste meines Volkes.
Co to jest? O, teraz.
Gib du jetzt deine Stimme ab. Ja,
A masz!
für mich ein, so wie ich für dich eingesetzt bin.
Uciekaj!
O nie, o nie. Teraz raz na zawsze zakończę patusy.
<laughs> Nie!
Trzy, dwa,
Nie, uciekać!
jeden.
Nie, mój samochód! Aha, to nie działa! Aha, to nie działa! To nie działa, to nie działa! Patrzcie, dalej istnieją, haha! <laughs> Co ty robisz z moim... Nie, uciekam z tego samochodu! Utopiłeś mi samochód! <laughs> Utopił samochód!
Haha, ale z ciebie skurwiel, ale z ciebie skurwiel. Ale z ciebie skur...
Co jest przegłos?
Dobra,
Co, przegłos, czego ty chcesz?
Jajco. Pomyśl przez chwilę.